Witam bardzo serdecznie, z tej strony Burkmanie. Dzisiaj gramy w nowy tryb w Riocie, na, oczywiście na P B S pogramy, gramy oczywiście. Eee, jest to typ potyczki taktyczne. Bardzo fajny tryb, mi się spodobał i widziałem tego, jak mniej więcej przez chwilę oglądałem, to sobie na czym ono polega i jak to działa. I powiem wam, brzmi dość interesująco. Eee, przejdźmy dalej tutaj. Mhm. Tutaj malutkie wytłumaczenie, o co chodzi. Eee, oczywiście tu wybieramy postacią, jaką mamy mieć na tym. Wyposażoną, skórka areny. Takie pierdoły. Tu możemy zaprosić do znajomych, żeby grać ze znajomymi. Oczywiście to jest całkiem beta, naprawdę, do tego się było cholernie ciężko. No a teraz na P B S a to się dostać to jest normalnie cud. Totalnie cud to jest dostać na P B S a. Dobra, rozpoczynamy. Okej, od razu się rozpoczęła gra. Czekajcie, muszę to dać nowe okno. Bo oczywiście to robię teraz trochę na O B S-ie i wy nie widzicie gry. A, chwileczkę, moment i będziecie mogli widzieć prawdopodobnie okno gry. No i widzicie już, dobra. Ja się pierwszy raz naprawdę od długiego czasu. Właśnie teraz zauważyłem w ogóle, że jest coś takiego ciekawego. Jak macie jakiegoś gracza i klikniecie na niego, to pokazuje się jego ranga dosłownie. To jest fajne nawet. Widać, że ogólnie teraz, jak patrzę się na tego P B S a, to jest kupę, ale naprawdę multum ludzi, którzy się wpieprzają do tego P B S a, żeby spróbować tego trybu. Ten tryb naprawdę przeciąża serwery LoL'a. Jak na P B S a chcecie wejść, to mówię od razu. Czekanie jest dość spore. Dobra. Mm, jesteśmy na dole. A i tak, teraz po środku biegają champy. I teraz możemy wybrać sobie jakiegoś champa, musimy wybrać. Garen. Mm-hmm. Blitzcrank z tym? Nie wiem. Weźmy tego. Zeda. O, fajnie, zdążyłem złapać cokolwiek. Rek'Sai mi się złapała. I oczywiście umieszczamy ją oczywiście na polu bitwy, żeby rozpocząć rozgrywkę. Mamy, możemy tylko na razie jednego champa postawić. I tyle, no. Oczywiście Rek'Sai ma dodatkowy pancerz, to jest jako przedmioty. I rozpoczyna się gra. Bardzo fajna ma taka gierka od, od ten. Eee, nie wiem, fajna, naprawdę mi się podoba. Sobie to tak obserwowałem. Prosta gierka. Okej, dobra. Pierwszy element gry zaliczony. I teraz dostajemy tak. E, mamy sklep i możemy w tym sklepie kupić em, bohaterów na linię. I oczywiście, jeżeli na przykład będziemy mieli chyba trzech, to oni się mogą później zestakować. Ja później jeszcze jednego może Garena dorwę, to wam pokażę, o co chodzi dokładnie. Aha, i tak po dwie monety dostajemy za każdą turę, więc no.
Nic więcej zrobimy. Przyspieszyć też się nie da. A, mogę wrzucić jeszcze jedną postać, nie zwróciłem uwagi. Dobra, tak trochę późno <laughs> zwróciłem uwagę na to, ale dobra. Gdzie to? A, jest tam bohaterowie jakiejś danej klasy, to masz, są bonusy do tego, teraz tak zwróciłem uwagę na to. Mówię, nie gram pierwszy raz. Dostaliśmy miecz K W. Hmm. Na razie nie wiem, czy to wydam. Dobra. Okej, mamy miecz K W, dostaliśmy im ten. Okej, mam Garena kolejnego i patrzcie, o, widzicie, i teraz mam Garen zlevelował do drugiego tieru. To jest właśnie fajne. Mm, kogo tu mamy? Mordekaiser? Dajcie Mordekaisera. Um, dajmy Morde... Proszę. Mogę dać? Tak. No, damy temu ten. E, atak speed na razie nikomu nie dajemy, bo to jest trochę niepotrzebne. I mamy jeden bonus. E, zadawane obrażenie plus dwadzieścia procent mamy. Także fajnie. Bo jak ma ten daje nam dodatkowy punkt z tego. To jest spoko. Wow, zajebał kryt. Jebie krytami Garen, patrzcie. Widzicie to? Jak on zajebał krytami? E, dobra, Mordekaiser. Mm. Zastanawiam się, czy nie mogę dać e, tego kosturu. Um. Okej, to możemy wziąć. Będziemy mieli od razu drugiego tieru, fajnie. E, zamieńmy go za tego. Um. Dajmy mu manę. E, więcej. E, no i to chyba tyle. Na razie tutaj więcej nie, nie będę robił. Rotowanie mi się nie opłaca, bo dwie sztuki many to kosztuje, a nie zostaje na następną turę. Teraz będziemy walczyć z jakimś graczem, więc zobaczymy co tam my, kogo, na kogo trafimy. Okej, let's go. Kogo on wywala? No same pierwszy poziom, no to fajnie, to mamy dość sporą przewagę nad nim. Garen ładuje krytami. What the fuck, czemu on ładuje krytami? Nie wiem. Ale patrzcie, jak ładnie schodzi. E, Warwick się rzucił, kurde. Dobra. Ładnie, i ściśnięty. A, pierwsza walka za nami. Oczywiście ilość dostaje wróg przy obrażenia, które mu wpływają na to. Jest naprawdę bardzo fajnie. No, czekam na resztę aren, co się stanie. Jeszcze ostatnia arena chyba została, z tego co widzę. Na której jest rozszerzenie. Gnięcia. Okej, dobra. I lecimy do kolejnej areny. Będziemy lecieli zaraz. I teraz tak, to są postacie z chyba drugiego tieru. Blitzcrank? Weźmy. Czy to są z tych postaci rzadszych? Weźmy jeszcze Luciana.
Odpocznę, kiedy będą martwi.
Eee...
Weź, weźmiemy to. No i dobra, czekamy na kolejną. Skaczemy do gościa, bo to akurat jest step do gracza. Kogo ma Ahri? Hmm. A już nam jedna postać padła. O, Ahri podrzuciłem. Jezu, ten Garen. Garen jest tak popierdzielony, jak on się będzie kręcił. Zacznie, no to sorry bardzo, ale wymiańcie przez to. Ale nie. Bum, dostał gościu. Hmm. Miał i ten pas zdrowia na przykład, ale go nie używał. Dziwne. O, Morgę, Morgę, Morgę bierzemy.
Pokażę im, jak wygląda prawdziwy upadek.
Eee, za tego zamienimy pana i damy go tu. Eee, Ahri. A wejdźmy, czemu nie?
Zaczynamy?
I czekamy na, na kolejną turę. <sighs> Okej. I ktoś do nas przychodzi. Mm, Garena ma na drugim poziomie ma. Kurę trochę Garen zwaliłem, że nie miałem da naprzód trochę, ale dobra, trudno. Dobra, jego Garen padnie. Margo ładnie, fajnie weszła tam. O, Margo jeszcze ultem zrobiła. No ładnie. Naprawdę bardzo fajna, luźna giereczka. Wow, jestem jedyny. Gram pierwszy raz i nie dostałem jeszcze ani jednego damage'a. E, co się odpierdala? <laughs> What the fuck? E. What? <laughs> Dobra, jesteśmy na arenie już. E, dobra, ko mamy? Ashka, Gangplank, Fiora. Hmm, szczerze wiecie co? Um, przygarnąłbym tą Ashkę, ale już widzę zabrana jest. Chodźmy po Fiorkę. Eee. Kurde, czemu nie go widzę z obszaru? Hmm. Czy to za dobrym champem jest graczem? Czy to... Aha, Fiora chyba tak działa na takiej mechanice. Cicho!
Szybko.
A, akurat coś musiał wejść do pokoju. Dobra. Walczymy. O. Czy było można już piątkę używać? A jego team wcale skacze. To fajnie mordy zjedli. No i tu mogę przegrać trochę tą gierkę akurat. No a tą gierkę akurat przegrałem. Miałem takie champy, które skaczą wszystkie za plecy i atakują. Więc no miałem trochę sprawę w dupie. Hmm. Okej, dobra. No już. Co my tu mamy? Blitzcranka. Blitzcranka wezmę. Mm, tak. Tak, trochę. Hmm. Ról. Dobra, będziemy mieli drugiego. Nie wiem, czy mógłby podbić tego będę mógł. Czy ja kurwa czegoś nie ogarniam, że oni mają po pięciu rzucają? Oj, powiem, że tu jest zacięta walka. Ale chyba wygram ją. To się daje głowy. Hmm. A czas się skończył. <laughs> I obydwaj dostaliśmy. No nic. Mm. Będziemy mieli kraby teraz. Um. Blitzcrank. Nice'u. Dajmy tu. Um. Um. Krana zamienimy z tym na razie. Mordekaiser tu. A może z Mordekaisera tamtego na razie. E, będziemy mieli dwóch. Um. Czy... Braum. Braum się nie przyda. Wszystko weźmiemy jeszcze w sumie.
Odpocznę, kiedy będą martwi.
Um, to się może w miarę on będzie przydał.
A, może zablokować oferty sklepu. No to też ciekawe, bo nie widziałem tego. Nie zwróciłem uwagi na to. Wow, widzieliście tego graba? On dostał, powinien zdechnąć. Jeszcze się wychilował jakoś, nie wiem jakim system. Żuka właściwie, ale no. Mm. Weźmy tego Garena.
Za Demaskę.
Ja nie wiem, czy ja będę miał miejsce do nas. Dobra. Przeżyliśmy to. Dobra. Teraz walka znowu z graczem będzie. Wróćmy na pole bitwy. A, to jest tak, dostaliśmy Blitzcranka. Mhm. Nie, do dupy oferty. O, Gar, Gnar. Dobra. Gnara dajemy na pole bitwy, myślę, dam. A, za... No nie będzie tego. Mam atak speed, czy atak mi się speed... Dajmy Garenowi to. Um, mamy kata, ale nie ma miejsca już. Mm. No sprzedajmy trochę tego champa. Damy U S G temu Blitzcrankowi. Um. O, wow, ale zmiotłem gościa. Mm, dobra. To też mam. Weźmy tą. Mm. Klucek, klucek, klucek.
Potrzebujemy więcej trumien.
Dobra. Jest git. Póki co. Kami, Evelyn. Już zacząłem powoli robić te, te, pokazać mi lepsze champy tutaj. A, w kolekcji. Mamy jednego Garena. Znaczy dwóch, nie. Trochę bez sensu to jest. E, kogo tu jeszcze mam z tych? No nikogo w sumie. O, reset? Mm. W sumie. Czy wymieniam champa? Nie, nie wymieniam champa na razie. Mm. Weźmy tego on, bo jeszcze mamy jednego, będziemy mogli później ich połączyć. Dobra, i został sam Asol. Więc spokojnie. Zjechany, ładnie. Mm.
Okej, dobra. Konto Pake. No ale nie mamy drugiego, żeby... Bo chcę na razie coś połączyć sobie z tych, bo mi tu miejsca powoli zaczyna brakować. I się patrzę, czy jakieś szampy, które mi się później to przyda. Hmm. Żadnych arsenałów na razie broni mamy, także no spoko. Okej, lecimy dalej. Eee, dobra, kolejna rotacja. Mamy Morganę znowu. Mm. Biorąc Morganę, mówię od razu mogę zablokować slot. Ale weźmy tą Morganę, Morgana mi się przyda.
Pokażę im, jak wygląda prawdziwy upadek.
Mm. Aszka, Aszka, Aszka. Wywalmy ją. Odświeżmy. Mm. Rek'Sai. Czy my Rek'Sai chcemy w ogóle inwestować jeszcze trochę? Um, szczerze... Nie wiem. Na razie zostawmy tak. Następnie tu jeszcze coś pomyślę. No to muszę trochę pomyśleć, jak to rozegrać. Weźmy level upa trochę tam. Uła, Dravena. Dravena schlastać. Patrz, co on się odwrócił w ogóle. Jezu, co on ten Karon u niego? Nie wiem, co ten Karon zwalił u nich. A, mają Lili, no to fakt, to się wszystko zgadzało. No. Ma Lili, Lulu, czy Lili, jak nie wiem, to jest dokładnie nazwę. A faktycznie ona podbiła go jego wzrostowo. I dlatego nie mogę go sklastać. Mm, hmm, hmm. Kto wybiera pierwszy? A bo to teraz tak zauważyłem, faktycznie jest. Wybierają pierwsze osoby, które mają najmniej punktów życia chyba z tego, tak? A potem po kolei, po dwie osoby. Um, o, właśnie patrzyłem na nią. E, kogo tu mamy jeszcze ciekawego? O, Igara zabrał. Nara. E, weźmiemy, myślę, Aatroxa. Aatroxa, Aatroxa? Dobra, mamy Aatroxa. Dobra, fajnie. Aatrox jest spoko, bo on jest z tych fioletowych jumpów, więc spoko. Mm, okej. Okay. Um, tak. Mm, tutaj nic nie ma ciekawego. Blitzcrank, ale on jest... No kurwa, nie da rady. Mordekaiser. Mm. Brak slotów. Wyrzućmy tego Garena, na razie nie, nie, nie jest potrzebny. Mordekaisera weźmiemy. E, to jest walka na razie w P V P? To jest ta walka P V P. Okej, myślałem, że moby będą pierwsze, ale okej. Mm.
A, ja bym się zajął pierwszą Lili. Ale nie moja wola, tylko wola gry. Co się stało z tym Garenem? Nie wiem, czemu on tak zniknął nagle. Aj, szło mi dobrze i teraz już idzie całkiem do dupy. A, ta. Sprzedać trochę tych szampów. Eee, pancerz założę temu. Mm, Garenowi. Patrzę, co tu mam. Na razie. Zaczynam przegrywać, to jest moje niefajnie się robi, zaczyna. A, dobra, co my tu mamy szybko. E, sen. Ale mam go na dwójce, więc nie będę kombinował tutaj za wiele. E, Triska, Warwick, e, Rex... Nie, nie, odświeżamy. E, mamy Braum... Leona.
Do mnie!
Niech będzie trudno. Lucek jest na drugim poziomie, więc nie będę go wywalał. Aatroxa. Dajemy Zagnara. Um. <clears throat> Czemu oni wystawiam po sześć champów do jasnej cholery? Ja u mnie pisze, że mogę mieć pięć, a oni wystawiam po sześć. Ładnie, Ari zdechła, jeszcze tylko został nam Kazik. A że to wygrywamy. Ładnie. Mm, dobra. Teraz tak, teraz będzie walka z wilkami. E, Blitzcrank. E, nie! Blitzcranka nie potrzebujemy. Mm, reset. E, nic. Jeszcze raz. Uuu, Rexa, nie. O Jezu. No. Może to Kaiser jest. Okej, dobra. Mm. Szczerze? Ten mi nie jest potrzebny. Weźmy Mordekaisera. Będę miał trójkę od razu. Postawię go później na polu oczywiście. Um, dajmy level upa. Będę mógł mieć kolejnego. Aha, bo to chodzi, im wyższy level, tym ten. Wow. Nie gadaj, że mi wilki kurwa z jeden jeszcze do cholery. To jest totalny przyps, jak dla mnie. Jezu, serio, aż taki przyps. Boże. Mm, okej, dobra. Garenowi dajemy pancerz. Wytrzymałeś na to wszystko. Okej. A, to można łączyć przedmioty. Wow, okej. To jest interesujące dość naprawdę. Tak, ustawmy. I trochę podlewelujmy. E, bo mi się level przyda, powiem wam tak naprawdę, bo im więcej wyższy level mamy, tym więcej możemy jumpu rzucić na arenę. Teraz tak zwróćcie uwagę na to. Kogo mieliśmy z tych jedynek? Um, tego. I Grave.
O wow! Wow! Kurwa, ale oberwałem. Cholera jasna. Mm, nie fajnie. Um, Okej. Zobaczmy, co my tu mamy z tych champów. Leonę będę miał drugą. Dobra, niech będzie Leona druga. Um, level upa nie wystarczy mi. E, Mordekaiser jest na polu bitwy. Tego weźmy, bo on ma jeszcze dodatkowe punkty tego. Jest. Czemu on ja go nie wrzuciłem? Eee, czy ktoś inny jeszcze ma sens? Zamieńmy tą ten na Luciana już, bo jest bez sensu. Eee, potrzebuję Dipsa trochę na polu bitwy. Okej, dobra. Spróbujmy tym teamem. O, wow. Ja pierdziule. Ajajajajajaj. Kurde, powiem wam trochę... Nie wiem, co ja mam robić za wiele tutaj, bo... Hmm. Jumpów mi nie dropi dobrych. A expa mi też kurwa brakuje powoli. Troszeczkę, żeby mieć w, e, siódmy. I trochę coś tu więcej porobić tak naprawdę. Hmm. No zobaczymy, no. Teamu nie zmienię, bo tutaj nie mam za wiele co kombinować tak naprawdę. No co mogę dać tego ewentualnie za tego? Mogę to jest trochę większy sens może będzie miało. Bo dostanę buffa chyba z tego co powinien, powinien być buff przynajmniej. Ale nie widzę. Ma zetki z przodu. O jest, cały team, który skacze do wszystkiego. Um, Okej, trochę to jest dziwne, co on zrobił za team, ale no. Bo patrzcie, jak fajnie mi Garen ich wszystkich wykosi prawie. O Jezu, co? Jaki dips mu... Aha, patrzcie, on ma itemy, jakie mu kurwa założył temu Kazikowi. On ma Kazika już kurwa na trzecim poziomie gwiazdy. A, wow. No to fest. No fest mu kurwa nadrobił ten Kazik już. Mm, Okej, i tak trochę spadłem w dół strasznie. Dobra, jestem gdzieś tutaj, dobra. Mm, co my tam mamy na polu bitwy planszy? W sumie... Pankę ja już zabrany. Eee, Volibear? Dodatkowy pancerz ma. Um, albo Sejuana. Weźmy misterkę, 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 misterkę bierzemy. Mister, bo to coś z złotych to jest. Weźmy misterkę. Mm.
Mm, kurde, no nie mam kart właśnie takich. Wiecie, bo to kart mówię, bo to są dokładnie, jakby powiedziałbym, takie karty typowo użytkowe. Um, ciężko mi, kurwa, naprawdę nie mam takiego czegoś, żeby kurwa ten team jakoś zrobić w miarę taki fajny. A żeby był w miarę mocny na ten etap gry. Morgany mam. Świetnie wręcz. E, mogę zająć mojego Luciana teraz w tym momencie i to jest już trochę opłacalne dla mnie. Um, poświęcić kurę. Nie mogę dwóch końców. Zrestojmy, zobaczmy, co może coś ciekawego jeszcze. Czy, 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 nie. Dobra, no to tyle. Nic nie zrobimy. Lecimy na jakąś arenę. O ja, coś czuję, że to mogę przegrać. To straszne. O fajnie. Ta padła już. Jedna, ale u mnie Garen padł. O Jezu. O jest ta wave jak u niego jest zbachowana. O cholera jasna. No to po mnie. Po mnie dostałem tutaj już. Morga sam wiele nie zrobi. Ała. Ała, mam siedem H P tylko. Ajajajajaj. Nie fajnie, naprawdę. Już bardzo jest niefajnie jest tak naprawdę. Jestem punkty, będę miał siódmy level. Ale czemu nie mogę dać, dać champa jeszcze jednego? Mogę. Ehm, hmm. Co tu mamy? Wynika Rek'Sai, no. <laughs> Nic nie ma co mogę złączyć, ani jakiegoś takiego poważnie dobrego champa, powiem wam tak. Mm. Naprawdę, nic tu kurwa nie ma, co mi się przyda. Ojoj. Co to było? To było Sejuani? Serio? A, szóste miejsce. Powiem wam, jest ten tryb dość ciekawy, chociaż według mnie no czasem jest ciężko wykonać e, dobry, po prostu jakby to powiedzieć, e, team z tego wszystkiego, bo popatrzcie tutaj na przykład, miałem same dwójki głównie, <laughs> w sumie gościu trójka na przykład. Mm, powiem tak, tryb jest jako tryb jest bardzo fajny, ale trzeba byłoby się go trochę pouczyć, grać jak dokładnie, ale mówię, to jest fajny tryb, który można by tak zastosować typowo na zmiany atmosfery. Pograłem coś trochę inaczej niż zwykle, czyli na e, po prostu zwykłym trybie w LoL. To jest naprawdę bardzo fajna odskocznia. Fajne, że to LoL zrobił troszkę według mnie. Zainteresowałem się tym i mówię, warto. Oczywiście trochę zagrać to, mówię. Fajny tryb bardzo. Fajny. Trochę trzeba się było go nauczyć tak naprawdę e, rozgrywać, bo fakt faktem jest, jest potencjał w tym trybie, jak dla mnie, według mnie. Jak dla mnie ten tryb, w tym trybie jest potencjał, bo Ma to coś, <laughs> jakby to powiedzieć. Eee, no wiadomo, póki co jest tryb jeszcze jest no, wczesny dostęp, to jest tak, że no, mówię, to jest P B S. Dalej, więc um, nie ma co tutaj za wiele oczekiwać. Eee, nie będziemy mieli jakiegoś większego wyboru, ale to, co jest moje na początku, widzę, jak na razie jest pokazane, to mi się naprawdę na razie bardzo fajnie podoba to. Um, nie można odblokować. Ech, dobra. E, mówię, jak dla mnie ten tryb na pierwsze co powiem o tym trybie, to jest naprawdę bardzo fajny jest tryb. E, inny niż e, po prostu reszty trybów. Co mi się podoba. Mm. Dobra, nie przedłużając już tego odcinka e, z tego trybu, to tyle, trzymajcie się i cześć, pa!